Siemaneczko kochani, witam was serdecznie pierwszego grudnia, czyli w pierwszy dzień. Widzieliście intro, które e, powiem wam, że totalnie, totalnie, totalnie mnie podjarało. Wymyśliłem to miesiąc temu. Znalazłem świetną polską ilustratorkę, która okazało się, że w ogóle pochodzi z mojego rodzinnego miasta. E, na dole wam ją podlinkuję. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, czy wam się podobał filmik. E, myślę, że to takie fajne, ciekawe ubarwienie e, i, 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 i taki element, który może trochę wyróżni moje vlogmasy na tle innych. W każdym razie czeka nas masa atrakcji, masa konkursów i pierwszy konkurs już w pierwszym vlogu, czyli dzisiaj, e, ale musicie na niego poczekać aż do końca. E, pod koniec wam powiem, co trzeba zrobić i co możecie fajnego wygrać. A tymczasem zabieramy się za pierwszy kalendarz adwentowy. Zamówiłem w tym roku trzy, jednakże doszedł mi do tej pory tylko jeden, więc... Zaczynamy od kalendarza Acqua di Parma. Nie wiem, czy znacie tę markę. Często pokazywałem wam ją na Insta Stories, ponieważ uwielbiam ich perfumy, zwłaszcza w okresie letnim. Mega przypominają mi takie, wiecie, wakacje we Włoszech. Niemniej jednak przejdźmy do pierwszego okienka. Mega się jaram. Myślałem, czy otwierać kalendarz cały naraz, czy otwierać po jednym okienku, ale stwierdziłem, że takie jest jego przeznaczenie, więc będziemy otwierać codziennie jeden. Boże, nie mogę go... O dobra, udaje mi się zaraz. Wygląda prześlicznie. W pierwszym okienku kryła się miniatura e, zapachu Kolonia, czyli takiego klasyku, klasyka e, z marki Acqua di Parma. Wygląda super uroczo. E, wygląda totalnie tak jak pełnowymiarowa wersja, tylko w takiej mini, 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 mini wersji. Pudełeczko nawet jest identyczne. No. Także mega się jaram. Tego zapachu akurat nie mam, więc chętnie wypróbuję. E, no i jestem ciekaw, co kryje się w kolejnych okienkach. Zbieram się zaraz na miasto, bo jest godzina dziesiąta, a potrzebuję ogarnąć jeszcze jedną rzecz. E, I później jedziemy na świąteczne zakupy. E, no i będziemy robić kalendarz adwentowy dla Dominika, ponieważ Dominik poprosił mnie, e, czy mógłbym mu coś takiego zorganizować, taki wiecie, bardziej fashion lifestyle, trochę streetwearowy kalendarz. Niestety w tym roku bardzo dużo marek zrezygnowało z robienia swoich kalendarzy, więc stwierdziliśmy, że sami zrobimy swój. Are you excited for Christmas?
Oglądamy TikToki świąteczne. Właśnie jeszcze nie wiem, czy, czy jestem
Macie Kasię od razu w ogóle. Kasia już została pokazana w filmie.
Nie wiem, czy jestem jeszcze gotowy na święta. Jest jeszcze dwadzieścia cztery dni.
A wiesz, co pomaga przygotować się na święta?
Nie.
Świąteczne piosenki.
Ale puszczałem. Ale to nie o filmie i tak nie możesz.
Ale wiesz. Dominik tańczy, piszcie w komentarzach, jaka to piosenka. Ja wam teraz wyciszę.
Koniec. <laughs>
Ruda tańczy jak szalona, zgadłem? O nie. No, jestem ciekaw, czy zgadliście, chociaż podejrzewam, że początek tego, jak mówiłem, mógł wam zdradzić, jaka to piosenka. E, no i oczywiście idealny układ Dominika, na pewno zgadliście, o co chodziło.
Dziękuję. Dziękuję.
Dominik, ty w ogóle jesteś już taki odwalony dzisiaj jak na Christmas, ale today is not the Christmas day.
Tak, bo ja jestem, ja... Słuchaj, bo to jest tak, trzydziestego listopada, pierwszego grudnia. <laughs>
Musisz e, nagrać taki TikTok.
Właśnie to dzisiaj zrobię.
Gdzie jest Filip? Filip? Pozostając w temacie piosenek, zapraszam was serdecznie na moją playlistę na Spotify. Stworzyłem ją specjalnie pod Vlogmasy. Zawiera ona najlepsze świąteczne piosenki, moje ulubione. Takie klasyki, takie nowe. Wydaje mi się, że totalnie przypadnie wam do gustu. Piszcie mi też w komentarzach, które piosenki chcielibyście dorzucić do playlisty. Mega lubię dzielić się z wami muzyką i też dużo piosenek czerpię od was, więc fajnie by było, jakbyśmy stworzyli tę playlistę razem. Także czekam na wasze propozycje, piszcie koniecznie. E, a ja pakuję plecak i zbieramy się na miasto. Słuchajcie, ja już dotarłem na miejsce, skończyłem to, co miałem skończyć, e, więc ruszamy na pierwsze świąteczne zakupy. Jestem przy domach centrum, tutaj pod T K Maxxem. Czekam jeszcze na Karolinę, żeby ją gdzieś tutaj szybko złapać. E, idziemy poszukać jakichś pierdół świątecznych do Tigera i e, pierwsze prezenty do kalendarza adwentowego Dominika. Także no, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dalej, a ja szukam Karoliny. Nie wiem, gdzie jest Karolina. Karolina, where are you? O, a za nami jest Pałac Kultury, więc w sumie jesteśmy tacy prawdziwi turyści. Jest Karolina, moi drodzy. Uwaga, co masz? Co masz? Co masz? Co masz? Co masz? Co masz? Co masz?
Mam coś dla ciebie.
Jak to?
Na początek, e, żeby ci się dobrze vlogmasowało.
Oh my goodness! Ale super! Jezus, wszystko jest dzisiaj po mojej myśli, pięknie świeci słońce.
<laughs> Proszę bardzo.
Jeszcze, o, dziękuję bardzo.
Enjoy!
Idziemy do Tigera po jakieś świąteczne pierdoły, e, a później idziemy do tam, do Złotych Tarasów albo tutaj do C C C, bo potrzebuję kupić e, jedną rzecz, pierwszą do kalendarza adwentowego Dominika. E, i jest to związane z butami, ale co to jest, powiem wam później. Ale cute są te miseczki, patrzcie. Jest, oczywiście ta kamera nie łapie fokusa na nic. O, jest. Patrz, to są do odmierzania w środku.
O, fajne to jest.
Ej, ultra cute. Patrzcie, tutaj Karolina znalazła takie fajne dodatki do pakowania, więc jak będziemy robić e, kurs pakowania prezentów, na pewno sobie takie coś kupimy. Znalazłem takie znaki. E, to będzie spoko, jak przyczepię to przy stanowisku, gdzie Dominik będzie miał prezenty w tym kalendarzu. Kosztuje osiem złotych, mega spoko opcja. To jest Christmas Bullet Planner. Ciekawe, co jest w środku. Nic. Tak? Nic? E, myślałem, że będzie...
To jest jak bullet journal, nie?
Myślałem, że to będzie takie, wiesz, że masz listę rzeczy, które potrzeba zrobić na święta.
Ej, słuchajcie, w Tigerze jest miliard różnych świetnych bombek i stwierdziłem, że na naszą Blaze House'ową choinkę każdy będzie miał swoją bombkę, która jakoś tam odzwierciedla to, czym się zajmujemy. Uwaga, fokus. I znalazłem z watą cukrową, to będzie dla Dominika. Weźmiemy pizzę dla Filipa, a dla mnie co?
A dla ciebie? Cóż.
Może kamerę po prostu, ale szkoda, że nie ma aparatu. Co ja lubię robić?
Eee...
Może but, bo ja jestem butomaniakiem. To są buty. Tylko czemu są zielone? Może but?
Albo kulę dyskotekową.
Bo party killer.
No.
Nie, ja bym wziął sobie but taki czerwony może. Myślę, że będzie fajny akcent na świąteczną choinkę.
To jest sałata?
Kapusta, Karolina, pak choi.
Kapusta.
I te bombki wszystkie są po sześć złotych, więc jak szukacie jakiegoś takiego oryginalnego ubarwienia choinki, to bardzo spoko opcja. I znalazłem, słuchajcie, świąteczne czapki, więc biorę trzy. To jest totalny hit, naprawdę są takie pierniczki z czekoladą na dole. Totalnie je ubóstwiam i kosztują dziesięć złotych za takie duże pudełko, więc wbijajcie do Tigera koniecznie. Mamy już świąteczne, yy, pierwsze świąteczne rzeczy. Taki mały niezbędnik vlogmasowicza. Yy, I teraz idziemy do jakiegoś obuwniczego sklepu. Słuchajcie, skoczyliśmy jeszcze do Złotych Tarasów. E, sprawdzić, czy już jest świąteczna kolekcja świec. Nie wiem, czy było mnie słychać. Sprawdzić, czy już jest świąteczna kolekcja świec z Bath and Body Works. E, jeśli mnie obserwujecie na Instagramie, jeśli nie, to tutaj macie trzy sekundy na to, żeby to zrobić. E, ja mam taki swój jeden ulubiony zapach, który jest tylko i wyłącznie zimą e, i poluję na niego w tym roku. No, miejmy nadzieję, że się uda. Karolina, myślisz, że będzie?
Będzie, będzie.
Będzie. No to idziemy. Nie idziemy, znaczy, bo jest czerwone, a nie, jednak idziemy, jest zielone. Rozkminiliśmy to, że światła są w świątecznych kolorach, bo macie zielone i czerwone.
Zielone chyba. Jest to super inteligentna rozkmina, ale trafna.
I w sumie pomarańczowy to jest taki trochę złoty.
O, no to bardzo.
To nie wiem, czy to pomarańczowe, czy żółte światło jest.
Co?
Żółte?
Co?
Żółte czy pomarańczowe jest to światło pomiędzy?
Pomarańczowe. Nie.
No to tak jakby złote trochę. Jezus, to jest najpiękniejszy dzień dziś po prostu. Przysięgam wam. Znalazłem mój świąteczny zapach ulubiony i jeszcze było minus czterdzieści procent. To nie jest reklama, trust me, ja te świece kupuję co roku na święta i uwierzcie mi, moja reakcja w sklepie była zaskakująca. Karolina ją znalazła, ja już byłem zrezygnowany, że kurczę, nie mam mojej ulubionej świeczki. Te wszystkie inne były takie ultra słodkie, a ja jednak nie przepadam za słodkimi zapachami. No ale ta jest przepiękna po prostu, więc jaram się, kupiłem świecę. Czy to już znaczy, że jestem stary, skoro jaram się ze świecy?
Nie. Dobra odpowiedź, Karolina. Boże, moje włosy dzisiaj wyglądają kosmicznie. W każdym razie, jako pierwszy prezent zdecydowałem się, że wsadzę Dominikowi do kalendarza krep, czyli coś takiego do impregnacji butów. Dominik teraz jest wielkim fanem Air Jordanów jedynek i kolekcjonuje je, a wiem, że coś takiego pewnie by mu się przydało. Dlatego myślę, że będzie to fajna niespodzianka. Plus chciałem dodać też skarpetki z Nike'a, ale nie wiem, czy wiecie, białe, długie skarpetki są teraz czymś totalnie niedostępnym. Nigdzie tego nie ma, patrzyliśmy w trzech sklepach, nigdzie ich nie ma. Więc yy, dostanie sam krep. Mam nadzieję, że będzie happy. Wrzucę mu może jakieś czekoladki czy coś na osłodę. No. Teraz jedziemy do Ikei, żeby zobaczyć, czy tam będą jakieś świąteczne rzeczy. Plus jestem ultra głodny i mam mega ochotę na kropsiki. A ty?
No, ja też. Tak. Ale żeby...
Słuchajcie, jesteśmy już w Ikei, ale z uwagi na to, że... Ale piękny zachód słońca za nami w ogóle. Z uwagi na to, że nic nie jadłem przez cały dzień, e, idziemy najpierw po jedzenie. Niestety nie można jeść na miejscu, więc weźmiemy jedzenie do samochodu i później e, wrócimy na zakupy. Kropsiki z Ikei to najlepsze, co mogło mnie dzisiaj spotkać zaraz po pięknej świecy. Ja chyba potrzebuję takich bombek. O. Srebrne czy złote? Piszcie w komentarzach, które ładniejsze. Słuchajcie, w końcu udało mi się znaleźć kolekcję e, Ikea X Byredo, czyli z tymi pięknymi perfumami. Wszystkie świeczki są ręcznie robione, więc totalnie, totalnie mega. Patrzcie w ogóle, jakie piękne mają opakowania. Super opcja w sumie na prezent. I świąteczny, i mikołajkowy. Myślę, że każdy będzie zadowolony. A później z tych opakowań można sobie zrobić, nie wiem, przyprawnik jakiś, czy coś w tym stylu. Powiem wam, że mieliśmy wejść na chwilę, a wyszło jak zwykle w Ikei, więc spędziliśmy tam tyle czasu, że jest już ciemno. W każdym razie mamy już shopping i wracamy do domu. Słuchajcie, udało się, dotarłem do domu. Mam cały shopping. E, kupiłem jeszcze chłopakom e, cynamonki mrożone w Ikei, bo wiem, że oni strasznie lubią, a no stwierdziłem, że zanim je dowiozę stamtąd, to będą już nieświeże, więc lepiej, żeby wstawić je sobie do piekarnika w domu. E, shopping z Ikei pokażę wam później. Idę e, pokazać im, co fajnego znalazłem, e, jeśli chodzi o bombki. Zacznę od Filipa, bo Filipa dzisiaj jeszcze nie widziałem. Nie wiem czemu, jakoś strasznie długo spał. How are you, bitch?
Ja Paweł, Christmas.
I have a, a czapka for you.
<laughs> Ale jest taka mała.
Christmas czapka. Nie, ona się dobrze układa. Musisz ją nacisnąć i wygląda dobrze, patrz. Wyglądasz jak elf, patrz. I na choinkę stwierdziłem, że każdy będzie mieć swoją bombkę taką z atrybutem i ty będziesz mieć pizzę.
O, nice. Pepperoni. Thank you very much. Choinki jeszcze nie mamy.
Wiem. Dominik, where are you?
I got a gift for you. Nie było większe. Ładnie wygląda.
Przecież ja nie mam założonej.
Dlatego wygląda ładnie.
I tak właśnie zaczynają się święta.
Nie, to po prostu daje świąteczny klimat. I znalazłem bombkę z watą cukrową.
Ach, no. A to ja jej miałem w tamtym roku.
Tak?
Mam dwie <laughs> takie. Ale dziękuję, ładna jest.
O, ale nie wiedziałem, że miałeś.
W Tigerze. No przecież miałem, właśnie się śmiałem wtedy, że wata cukrowa premiera, to mam i, i bombkę waty cukrowej.
Tak. A to nie wiedziałem o tym.
A co masz dla Kasi?
Do Kasi mam cynamonki.
O. <laughs> Też fajnie. Ale dziękuję, bardzo kochany.
Nie Bo stwierdziłem, że każdy będzie mieć jakiś taki swój atrybut na naszej głównej choince.
Dobrze. To idealnie, bo ja tutaj nie robię różowej, to będzie w salonie wisiała waty cukrowej.
Tak.
To mogę dorzucić jeszcze te dwie.
Filipowi znalazłem pizzę, którą widzieliśmy w tym.
No, super. A ja mam też kamerę, co kupiłem, to też ją powiesimy tam.
Ja jeszcze but kupiłem, bo stwierdziłem, że ja lubię but.
Dobra, ja też lubię Aso Jordany.
Nie.
Kupmy taką bombkę Jordany. To jest zarąbiste.
A to było spoko. Jas.
A, jas.
Trochę wtopa z tymi bombkami, no ale cóż. Life is life. Co zrobić? Będzie po prostu więcej. Czas przygotować kalendarz adwentowy dla Dominika. E, I stwierdziłem, że wykorzystam do tego stand, który mamy tutaj. E, wykorzystam kubeczki po wacie. Akurat mamy ich dość sporo. E, I tam pochowam kartki z podpowiedziami, gdzie znajdują się poszczególne prezenty. E, ustawię tutaj w taki, jak to się nazywa, w taką piramidę. E, I Dominik będzie brał sobie codziennie jedno i szukał prezentu. Muszę pokminić jeszcze nad zagadkami. W każdym razie znalazłem też taki znak w Tigerze, który przyczepię tutaj, żeby było wiadomo, gdzie jest. A w sumie nawet nie muszę przyczepiać. Żeby było wiadomo, gdzie są prezenty. No, więc zabieram się za układanie. Słuchajcie, przygotowałem sobie taki zestaw. E, mam tutaj numerki od jeden do dwudziestu czterech. Mam dwadzieścia cztery puste kubeczki, więc przewiążę po prostu e, takim sznureczkiem te cyferki i ustawię je w piramidkę, tak jak wam mówiłem. E, muszę jeszcze tylko pomyśleć nad zagadkami. Wydaje mi się, że to spoko opcja, zwłaszcza jeśli chcecie zrobić coś bardziej kreatywnego. Nie wiem, dla przyjaciółki, przyjaciela, mamy, taty, siostry, brata. Bardzo spoko opcja, bo kto jak nie wy wie najlepiej, czego te osoby potrzebują. No. Także zabieram się za wycinanie, wiązanie, wymyślanie, pisanie i układanie. Strasznie dużo czynności naraz. Wygląda to w ten sposób. E, nie wiem, jak to się stało, ale praktycznie idealnie nawet wyliczyłem e, jakby te rządki. Wygląda całkiem nieźle. E, idę teraz zapakować pierwszy prezent. Często dostaję różne paczki P R-owe, w których torebki są wypełnione właśnie takimi e, bibułkami, więc stwierdziłem, nigdy ich nie wyrzucam. Zawsze sobie zostawiam, bo A. Przydadzą się na święta, B. Często jak wysyłam wam rzeczy z wyprzedaży szafy, to się to przydaje jako wypełniacz i dzisiaj przyda się idealnie, zawinę w to pierwszy prezent. Słuchajcie, wymyśliłem coś w tym stylu Myślę, że będzie fajne nawiązanie do prezentu. Mam nadzieję, że Dominik je znajdzie. Dobra, słuchajcie, idę schować prezent, póki nie ma Dominika w pokoju. No tu ktoś tu ma Christmas syf. O, tu są jego buty. Schowam to do tego, który jest najdalej. W każdym bucie jest takie jakby prawidło, więc jedno wyjąłem i schowałem tam prezent. Tak jak wspominałem wam na początku, przychodzę do was z konkursem. W ciągu naszego vlogmasowego maratonu będą aż cztery konkursy z czteroma różnymi kategoriami nagród. Żeby wziąć udział w dzisiejszym, czyli pierwszym z nich, e, będziecie musieli stworzyć świąteczną układankę. Wiecie, że na moim profilu często pojawiają się układanki, e, czyli jakieś takie zdjęcia kompozycyjne. Chciałbym, żebyście zrobili coś podobnego, tylko w świątecznym klimacie. Musicie wrzucić to zdjęcie na swój profil na Instagramie. Profil musi być publiczny, pamiętajcie. Oznaczcie mnie w poście, żebym mógł to zobaczyć. E, I ja w niedzielę wyłonię e, pięciu zwycięzców. Do wygrania macie perfumy czołowych marek, które tutaj wam się wyświetlą. Są to między innymi Kilian, Cartier e, czy Acqua di Parma, więc wydaje mi się, że nagrody są naprawdę wartościowe. Fajny prezent na Mikołajki, czy też już później świąteczny. E, mam nadzieję, że weźmiecie udział. Trzymam za was mocno kciuki. E, no i przechodzimy do dalszej części vloga. Słuchajcie, Dominik nagrywa unboxing pierwszego pudełeczka na TikToka, więc wbijajcie do niego.
Jak to w butach?
Biegnij, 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 biegnij.
Ale Paweł mnie jeszcze kontroluje, biegnę.
Jezus, ale wolniej, bo ja nie.
Idę do mojej garderoby.
Filip, co robisz? <laughs>
Wyjmowałem kaczkę z zęba.
Okej.
Słuchajcie, no trochę butów mam, więc chwilę mi to zajmie. A to będzie już ten prezent jakby w bucie?
Tak.
Tu też są buty. Wszędzie tu są.
No właśnie.
Azel, to ty?
Tak. Chyba, nie wiem.
Kiełbasa?
<laughs> Tak myślałem, na początku myślałem, że kebab.
Ja? Chciałem mieć kiełbasę.
Chorizo.
Takie burrito tam. Uwaga. Unboxing! Ach, o, o.
Nie rzucaj tak tym, bycz. Co to?
I odbijamy. Uuu, o, ja chciałem to dzisiaj kupić!
Tak myślałem.
<laughs> Ej, dobrze. A możemy więcej takich tu znaleźć? <laughs> Bo to starcza na dwie pary butów, a ja potrzebuję więcej. Ej, dziękuję.
A co nie wiedziałem, na ile to starcza, ale myślałem, że ci się przyda po prostu.
No, totalnie, bo cały czas po to się wybieram, żeby jechać i kupić i nie kupuję. Ale dziękuję. Ej, to, to jest kozackie.
Spodziewałem się, że prędzej czy później ktoś to zrobi. Nie spodziewałem się, że zrobisz to ty i to jeszcze na samym początku.
Oj tam, oj tam.
Dominik właśnie rozwalił moją wieżową konstrukcję.
Ale patrz, to spadły tylko stąd.
To jest dwunastka i brakuje jeszcze tutaj tylko. Siódemki.
Brakuje też dziesiątki, ale już o niej nie mówmy.
No to dziesiątkę to akurat ty tutaj zgubiłeś, nie?
Filip został strażnikiem domowego ogniska. Filip, płonie ci kolano. W ogóle y, znalazłem jeszcze jedną fajną rzecz i jutro bądźcie przygotowani, bo będziemy pisać listy do Świętego Mikołaja.
A ja widziałem kiedyś taka strona jest i możesz wysłać swój list.
A to ja mam takie coś innego, ale też podobne.
Okej. A kupi mi to, co będę chciał?
Filip, are you prepared? Kupię ci to, co napiszesz w liście.
Chciałbym, żeby dał nam willę, w której będzie mieszkać The Blaze House.
Jeśli będzie to sensowne. Ale to w sumie takie nawet miłe.
Tak?
A ty, Filipek, co byś chciał?
Ja nie umiem pisać. No to nic.
No mamy problem. Tobie wyślemy, załączymy notatkę głosową.
Mogę narysować.
<laughs> Co? Co byś narysował?
Notatki głosowe. To co chcę.
Okej. Słuchajcie, czas odpalić świeczkę. Już mamy wieczór. Mam miotacz płomieni. Powiem wam, że czekałem na tę świeczkę przez praktycznie pół roku. Jutro, jak mi się uda, to znajdę i pokażę wam, jak wyglądały w tamtym roku, bo ten sam zapach miał inne opakowanie, był taki bardziej niebieski. Na koniec filmiku małe ogłoszenia parafialne. Filmiki będą pojawiać się codziennie o godzinie osiemnastej od dzisiaj, czyli drugiego grudnia, aż do dwudziestego piątego grudnia. Nagrywam je z jednodniowym wyprzedzeniem, także teraz właśnie oglądaliście mój pierwszy grudnia. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że tak. Eee, podczas naszych vlogmasów przewinie się wiele ciekawych gości, których wcześniej nie widzieliście na kanale, ale myślę, że na pewno ich kojarzycie. Będzie wiele świątecznych wyzwań, dowiecie się, jak ubrać się na święta, e, będziemy razem robić pierniczki, będziemy robić pierogi, ale nie będę wam zdradzać za dużo, bo naprawdę przygotowałem wiele fajnych atrakcji, będą też e, pranki na chłopcach i różne niespodzianki. Także mam nadzieję, że będziecie ze mną przez wszystkie dwadzieścia cztery filmy. Przygotowałem dla was też wiele atrakcji, wiele rozdań, także co tydzień będziemy robić konkurs. Pierwszy już dzisiaj wam ogłosiłem. E, kolejny konkurs będzie w poniedziałek. Trzymam za was mocno kciuki, mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się w kolejnym filmie już jutro. Zapraszam was serdecznie na mojego Instagrama i TikToka. Na Instagramie codziennie o godzinie siedemnastej trzydzieści robimy live'a przed filmem. Także jeśli macie ochotę sobie ze mną porozmawiać chwilkę, to zapraszam was serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!